Aparatu powiedziałem, nie? Taki stanowczy byłem, jak przyszedłem i to mu się nie spodobało. No byli tak naprawdę, wiecie, o co chodzi. Każdy, kto był poszukiwany, to wie. Jak jesteś poszukiwany, to kurwa, nagle kurwa wszyscy, co wcześniej kurwa tak patrzyli na ciebie, już tak samo nie patrzą na ciebie i już nie byłeś poszukiwany. No i kurwa ja byłem w kropce, bo byłem poszukiwany przez tydzień tutaj na wiosce. No i później karta się odwróciła, jednak mnie wypuścili i ja stanowczo wszedłem do domu i powiedziałem kurwa, koniec tego wszystkiego i chuj. <laughs> No pewnie będą chcieli teraz Stacha przesłuchać, żeby coś na mnie zeznawał, znając tą prokuraturę ełcką. Mnie szybko wypuścili, bo już miałem wniosek złożony o sprawę. Zawinęli mnie w piątek, a wiedziałem wcześniej, że mam w poniedziałek sprawę właśnie o zmianę tego środka. No i dzięki Bogu, dzięki Bogu, kurwa, że zmienili mi ten środek zapobiegawczy. I obiecuję, że kurwa, obiecałem sobie, że przestanę tą marychę palić na 2 miesiące. Jak wyjdę, nie? Taką sobie obietnicę złożyłem. I dzisiaj szedłem sobie laskiem i tak kurwa, takie mnie ciśnienie przyjebało, żeby zajebać sobie bucha. Żeby poczuć ten kurwa mistyczny świat marihuany. Taką miałem chęć. Ale jednak sobie odpuściłem i już teraz nie mam takiej dużej chęci, żeby zajarać. Świat na trzeźwo jest kurwa strasznie nudny, wam powiem. Młody to w ogóle, młody to taki farmazon, że masakra. Teraz ja się dowiaduję, że on jakiś doładowania wymuszał od ludzi czy coś, nie wiem, czy to prawda, ale podobno chciał doładowania od jednej osoby, jak się dowiedział, że za granicą mieszka, to 300 zł od niej chciał. A do tej. Wczoraj go widział właśnie taki facet tutaj na mieście o 16, a dla mojej moderatorki z Facebooka pisze, że jego koleżanka ma telefon, ale on jest w Giżycku na terapii, nie? Więc młody w takie farmazony poleciał, w takie kłamstwa, że po prostu zakłamał się, rozumiecie? On się zakłamał. A jak się zakłamał, to już chuj z nim. Jak jest zakłamany, to już chuj z nim. Ja nie pozwolę, żeby ktoś kurwa mnie okłamywał.